Witam wszystkich ponownie. No dzisiaj te tematem zapisanym jest energia i pęd fotonu, ale tak naprawdę to będzie taka lekcja troszeczkę inna od poprzednich. Będzie tu dużo matematyki, nawet czasami skomplikowanej, ale ona tu nie będzie najważniejsza. Zderzymy się, właściwie wy zderzycie się z mylnym rozumieniem podstawowych, całkowicie podstawowych pojęć, które używamy i wy, które wy używacie w fizyce. Myślę, że nawet bardzo dużo osób, które, którym wydaje się, że mają już jakąś wiedzę z fizyki, po tej lekcji stwierdzi, że jednak ta wiedza wymaga radykalnego uzupełnienia. Bardzo dużo dziwności tu się pojawi. No i wyjdźmy od dla jednej, dla klasy, klasy pierwszej. To jest kontynuacja lekcji o zjawisku fotoelektrycznym, ale tu będą wnioski bardziej ogólne dotyczące również klasy i trzeciej, i, i drugiej. Więc y, przypomnijmy sobie wzór na energię, energię fotonu. To jest stała Plancka razy częstotliwość. Wzór ten y, pojawił się przy, y, dzięki Einsteinowi przy próbie wyjaśnienia zjawiska fotoelektrycznego polegającego na wybijaniu elektronów z powierzchni metali przez promieniowanie elektromagnetyczne. No ale dzisiaj nas to zjawisko fotoelektryczne już nie interesuje, ten, tylko ten wzór jeszcze będzie nam potrzebny. Tak? Z, z ruchu falowego znamy związek między częstotliwością fali, prędkością fali. W przypadku światła w próżni no to jest prędkość fali elektromagnetycznej jest równa prędkości światła w próżni, czyli około trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę, czyli prawie trzysta milionów metrów na sekundę, czyli częstotliwość to jest prędkość fali przez długość fali, lambda. Czyli jak zamiast częstotliwości wstawimy to długość, yy, znaczy to C przez lambda, otrzymujemy wzór na energię fotonu. On później nam będzie potrzebny. No właśnie, ale ponieważ w zjawisku fotoelektrycznym foton, znaczy światło, które do tej pory było postrzegane jako zjawisko falowe, wykazuje cechy cząstki, Cechy tak zwane korpuskularne, no to wiemy, że każdą cząstkę da się opisać poprzez podając jej bardzo ważną cechę zwaną pędem. No to definicja pędu jest tu. Pęd to jest masa, masa razy prędkość. No i tu się zaczynają poważne problemy. No wydaje się, że co, co, jaki tu problem może być? No, masę, wiemy co to jest masa, wiemy co to jest prędkość, wiemy co to jest, co to jest pęd w takim razie. No ale okazuje się, że to M, które nazywamy, do tej pory nazywaliśmy masą, w rzeczywistości wyraża się takim wzorem. Gdybyśmy rozpis-, rozpisali, co się kryje pod tym współczynnikiem M wiążącym pęd i prędkość, to trzeba by tu napisać takie wyrażenie. I to wyrażenie dość często jest oznaczane literką właśnie M i nazywane masą relatywistyczną. Bardzo my-, myląca nazwa i prowadząca do, do no, złego rozumienia właśnie wielu pojęć. Einstein właśnie wykazał, że ten współczynnik tu ma taką postać, gdzie M zero jest rzeczywiście tą, tą masą spoczynkową, czyli masą ciała, które spoczywa. Występuje tu prędkość cząstki i prędkość światła w próżni, czyli to trzysta, prawie trzysta milionów metrów na, na sekundę. No właśnie, może najpierw pokażę wykres zależności tej tak zwanej masy relatywistycznej od prędkości. Tu mamy poniżej. Czyli na osi poziomej mamy prędkość, na osi pionowej wartość tego M. I teraz jeżeli wybierzemy V równa się zero, czyli dla prędkości równej zero, no to zero do kwadratu to jest zero, zero przez c do kwadratu to jest zero, jeden minus zero to jest jeden, pierwiastek z jeden to jest jeden i M zero przez jeden to jest po prostu M zero, czyli dla prędkości równej zero, czyli gdy ciało spoczywa, no to ta tak zwana masa relatywistyczna jest równa tej masie spoczynkowej. I potem jakbyście troszkę lepiej, no gdybyście wykreślili, gdybyście wstawili tu coraz większe prędkości, moglibyście uzyskać właśnie wykres, wykres zależności masy od prędkości i po, początkowo dla małych prędkości względem prędkości światła. Ta masa nieznacznie się zmienia, ale później rośnie bardzo szybko i przy prędkościach zbliżających się do prędkości światła to ten współczynnik M, zwany masą relatywistyczną, rośnie do nieskończoności.
No jakie z tego są wnioski? Najpierw y, zobaczmy, dlaczego, dlaczego y, nie uwzględnialiśmy do tej pory faktu przy pędzie, że jak prędkość ciała rośnie, to również to M rośnie, a my traktowaliśmy to, to M jako, wtedy jako stałe. Z jakiego powodu? No, no, gdyby ten, ten wzór był prawdziwy, to był, byłoby to postępowanie błędne. No ale jednak tak robimy i jakiś powód musi tego być, czy jakieś uzasadnienie. No to obliczmy sobie może ten, ten wyraz v przez c, v kwadrat przez c kwadrat dla prędkości, która dla nas wcale nie jest taka mała, na przykład prędkości y, samolotu pasażerskiego. To jest około, około trzysta metrów na sekundę. Tu podaję w metrach na sekundę, żeby później nie musieć zamieniać z kilometrów na godzinę na metr na sekundę. To jest około trzysta metrów na sekundę. Wybrałem akurat y, taką wartość, żeby ta trójka się później tam skróciła nam. Czy to jest inaczej trzy razy dziesięć do drugiej metra na sekundę. Prędkość światła w próżni to jest troszkę mniej niż trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. No to obliczamy najpierw V przez C. Wstawiamy, tu jest nasze V, tu jest nasze C, trójki się skracają, będzie dziesięć do minus szóstej, czyli to jest jedna, jedna milionowa. A teraz V przez C do kwadratu, to jest dziesięć do minus szóstej do kwadratu, czy dziesięć do minus dwunastej, czyli to jest na, liczba właśnie, że jest zero i na dwunastym miejscu po przecinku jest jedynka. No to obliczmy teraz wartość tego pierwiastka, który tu jest w mianowniku. No to patrzymy. Więc to jest równe zero i na, na dwunastym miejscu jest jedynka. Czyli otrzymamy, jak od jedynki odejmiemy tą wartość, otrzymamy no prawie że jeden. No to pierwiastek z tego będzie bardzo bliski jeden. Czyli skoro ten wyraz dla tej naszej prędkości jest równy właściwie jeden, jest bliski jeden, no to m jest równe m zero. Czyli, czyli dla prędkości, prędkości samolotu pasażerskiego jego masa, jego masa ta relatywistyczna jest równa masie spoczynkowej. I dlatego, skoro nawet przy tak dużej prędkości tego, znaczy te, te masy się praktycznie nie różnią, ale różnią się tak minimalnie, że, że bezsensem byłoby uwzględnianie tej różnicy, to my właściwie dla tych prędkości, które spotykamy w życiu codziennym, nawet tych dość dużych prędkości samolotów, samolotów, nie uwzględniamy tego, że ten we wzorze na pęd, ten współczynnik tu ulega zwiększeniu, gdy prędkość się zwiększa. Czyli traktujemy, że to M jest stałe. I dopóki te prędkości są dużo, dużo mniejsze od prędkości światła, jest to uzasadnione i nawet nie ma sensu używać tego dokładniejszego wzoru, bo, bo minimalne są różnice.
No dobrze. Znaczy, jaki jeszcze jest problem, że dość często właśnie się tak nawet fizycy mylą się w tym miejscu, powtarzają pewne błędne poglądy. Często fizycy mówią, że to jest rzeczywista masa, że masa ciała rośnie, rośnie z prędkością. No, masa występuje, decyduje również o oddziaływaniu grawitacyjnym, że jeżeli ktoś by rozumiał, że traktował tą, ten, to M jako rzeczywistą masę, to znaczy, że ciało szybciej poruszające się ma większą masę, a więc by było mocniej przyciągane przez inne ciało, które posiada mas-, masę, bo występuje we wzorze na siłę grawitacji iloczyn mas tych dwóch ciał. I nie jest to prawdą, nie obserwuje się czegoś takiego, czyli gdyby obok Ziemi poruszała się jakaś kulka bardzo szybko, to wcale nie byłaby przyciągana z większą siłą, jeżeli by się właśnie im szybciej się porusza, tak? Yy, czyli, czyli to M nie jest masą, nazywa się czasami masą relatywistyczną, ale to jest po prostu współczynnik między pędem a prędkością. No i często też było takie fałszywe tłumaczenie, że ciała, które posiada masę spoczynkową różną od zera, czy większą od zera, że nie da się rozpędzić do prędkości światła, ponieważ masa tego ciała staje się nieskończenie wielka, czyli to ciało stawia coraz większy opór przy dalszym rozpędzaniu, czyli do jego rozpędzenia do prędkości światła potrzebna byłaby nieskończenie wielka siła, ponieważ ta masa rośnie do, pręd-, znaczy do nieskończoności, czyli, a ponieważ nie ma nieskończenie wielkiej siły, więc żadnego ciała, które ma masę spoczynkową różną od zera, nie da się rozpędzić do prędkości światła. Jest to fałszywe rozumienie. A jakie jest prawdziwe? No to musimy troszeczkę tu przekształcić drugą zasadę dynamiki. Tu może przepraszam za chaos na kartce, ale bo to miał być tylko szkic, ale już nie nadąż-, nie nadążam z tą produkcją filmową i gdybym nie miał czasu jeszcze, a jeszcze muszę dwa filmy dzisiaj z lekcjami stworzyć, więc już nie mam czasu do tego korygować, ale to dużo chaosu, nie ma tylko w jednym miejscu. Więc wyjdźmy z drugiej zasady dynamiki, F równa się M razy A i zmieńmy jej formę, wstawiając w miejsce przyspieszenia jej definicję przyspieszenia, czyli zmianę prędkości przez czas. Wstawiamy w miejsce A delta V przez, czy to się, to się równa M razy delta V przez delta T, to M podniesiemy do licznika, rozpiszemy delta V jako różnicę V K, wektorową oczywiście V K minus V P, wymnożymy M przez wyrazy nawiasu i ten pierwszy wyraz to jest pęd końcowy, ten drugi pęd początkowy to jest P K minus P P, yy, czyli to jest inaczej, wkrótce można zapisać zmiana, zmiana pędu przez czas. I to jest prawdą tylko dla, jak ten czas jest bardzo, bardzo krótki.
Czy łączymy teraz początek z końcem, czy F równa się delta P przez delta T i tu mamy ten wzór pod warunkiem, że ten czas jest bardzo krótki. To jest tak zwana uogólniona postać drugiej zasady dynamiki. No i z niej tu można lepiej to odczytać, odczytać właśnie, no, wyjaśnić to zjawisko braku możliwości rozpędzenia ciała o masie spoczynkowej różnej od zera do prędkości światła. Bo spójrzmy, jeżeli jesteśmy blisko prędkości światła, to i chcemy chociaż małą, małą zmianę prędkości yy, otrzymać, czy z tej prędkości troszkę większą, to, to w tym czasie, w tym czasie yy, to, to ten współczynnik M yy, zmieni się z, o bardzo o ogromną wartość. No bo mała, mała zmiana prędkości powoduje ogromną zmianę tego współczynnika M. Czyli w tym wzorze, w tym wzorze przy małej zmianie prędkości ten współczynnik znacząco się zwiększy. A więc i pęd się zwiększy. Czyli ta różnica, moment, tu będzie zaraz. Więc ta różnica pędów, skoro ten pęd znacząco będzie większy od tego, to ta różnica będzie też ogromna, a więc również to całe wyrażenie będzie ogromne, więc potrzebna jest właśnie ogromna siła. I rzeczywiście przy próbie rozpędzenia, zbliżenia się do samej prędkości światła, zmiana tego współczynnika jest nieskończenie wielka, a więc ta różnica, ta różnica jest nieskończenie wielka, a więc siła potrzebna do rozpędzenia o, do tej większej prędkości jest też nieskończenie wielka, a nie istnieje nieskończenie wielka siła. Więc, więc tak, tak wyjaśnia się fakt, że ciało, które posiada masę spoczynkową różną od zera, czy to M zero jest różne od zera, nie można go rozpędzić do prędkości światła. Czyli to nie jest tak, czyli, czyli poprawne jest używanie pojęcia masy tylko dla tego M zero, czy to M zero, tak zwana masa spoczynkowa, to jest y, prawdziwa masa, tak? I to, to jest ta masa, która decyduje na przykład o oddziaływaniu grawitacyjnym. I o tej masie jeszcze dzisiaj powiemy, tam będzie dużo, dużo dziwniejszych rzeczy związanych z tą masą. Y, Jest bardzo mylne rozumienie właśnie tego, czym jest masa. To jest, to jest pierwszy ten problem, ale będzie jeszcze poważniejszy za chwileczkę. Więc na razie jeszcze tu może pokażę szybciutko to, co tu jest zapisane, żeby dało się to w notatce umieścić.
Tak, wszystko widać. No tak. I to nie są najważniejsze problemy. Dopiero się one zaczną. No właśnie. Ponieważ y, foton potraktowaliśmy w zjawisku fotoelektrycznym, właściwie żeby wyjaśnić to zjawisko, trzeba było potraktować y, znaczy y, światło jako y, obiekty zbliżone do cząstek, o cechach cząstek, tak zwane fotony. No to skoro światło ma cechy, cechy falowe, to y, ma cechy cząstki, to można opisać, opisać y, światło, czy te fotony poprzez pęd również, bo pęd to jest cecha cząstek. No to ten współczynnik M nam jest potrzebny. Masa, bo pęd, jeszcze raz tu mamy, pęd, pęd fotonu to byłoby masa fotonu razy prędkość fotonu. No, prędkość fotonu to jest prędkość światła, czy to było masa fotonu razy prędkość fotonu, czyli